Siema, tu Master Hyzio, witam was w kolejnej odsłonie G T A. I tak, to się nie dzieje naprawdę. G T A San Andreas. Ostatnia gra na P C z uniwersum trzy D, która została mi do nagrania. A tak więc co, proszę państwa? Lecimy z tym. G T A San Andreas. G T A Vice City było zrobione. G T A trzy też było zrobione. Teraz czas na G T A San Andreas. Lecimy. I zaraz właśnie będzie, właśnie z-, zacznie się pierwsza misja, która potocznie nazywa się Początki, ale dlaczego to ja nie wiem. Tak więc lecimy z tym. Lotnisko Międzynarodowe Francis, Liberty City, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi. Dobra.
After five years on the East Coast.
Pominiemy to gówno, bo wszyscy znają to. Tak więc co?
Oh shit. Here we go again.
Worst place in the world. To co? Lecimy. Bierzemy rowerek i lecimy z tym koksem. Aby pedałować, przytrzymaj W. Aby wrócić do dzielnicy, kieruj się za ikoną C J na radarze. Jedziemy z tym koksem. Przewinąłem wprowadzenie, ponieważ wszyscy znają to.
I'm auditioning to be a drunk.
No i za dużo pierdolenia jest. Aby balansować ciało na rowerze, wciśnij, naciśnij jeden lub dwa.
Doesn't anybody in this country know how to drive?
dwanaście trzynaście F P S ów, no.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Well, he say he taking me to Ventura.
Aby wysiąść z pojazdu, naciśnij Enter. Wejdź na czerwony znacznik, aby kontynuować, czyli co? Oto nasza druga misja, która się nazywa Big Smoke. Oto najsłynniejsza cutscenka z G T A San Andreas.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it! Moms are here.
Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
C J? Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
A oto trzecia misja o nazwie Sweet i Kendl.
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, Sweet.
Oh, shit.
Fucking asshole.
Here we go again.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Jedziemy.
In the eighties,
Aby szybciej pedałować na rowerze, naciskaj miarowo W.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Get off me.
I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Może powinienem trzymać tempo.
Come on, man, move.
Przytrzymując, a następnie zwalniając, możesz podskakiwać. Dobra.
Move it, C J, move it. Oh! Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
<laughs> Keep up, motherfucker.
You just a liability, C J. Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog?
Hey!
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Move it!
O, rowerek trzeba kurwa ogarnąć. Umiejętność jazdy na rowerze zwiększona. Załóżmy, że znam drogę.
Fool, I said raise up.
<laughs> Co tu się odjebało? Jesteś za daleko, trzymaj się blisko Rydera. Chyba dziesięć F P S-ów. A dobra. Dobra, ścigamy się. <laughs> Ten rower chyba nie wiem ile zapieprza. pięćdziesiąt na godzinę? Dobra.
I smoke 'cause it gives me knowledge.
Kajoni są. Keep up, motherfucker.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Dobra, zakończyliśmy to.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
<clears throat> Możesz zapisać stan gry wchodząc do domu C J'a. Możesz zachować pojazd parkując go w garażu. Akurat to wiemy. To też wiemy. Stań na znaczniku, aby wejść do domu Carla. Misja wykonana, szacunek plus. Wejdź do domu C J'a, aby kontynuować. <clears throat> Ja może tak pokrótce powiem, że właściwie system nagród za misję jest jakby taki inny. Aby zapisać grę, wejść na ikonę dyskietki. Zapisanie gry spowoduje przesunięcie czasu o sześć godzin. Otóż, otóż no jakby powiedzieć, najpierw jest tak, że otrzymujemy nagrodę jako szacunek plus. Idź spotkać się z Ryderem, mieszka tuż obok. Kto dzwoni?
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
How's it hanging low?
A tu mamy statystyki.
Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Later, big baby.
Don't mention it.
Okej. To ja może tą misję, pierwszą misję u Rydera zostawię na następny film.
That look ain't working, baby.
Tak więc może okej. Tutaj w lewym dolnym rogu są statystyki, szacunek, wytrzymałość, muskulatura, tłuszcz, atrakcyjność. Tutaj nasza kryjówka jest. Taki tam automacik.
O, tutaj mamy aparacik. Żeby sobie nim cykać zdjęcia. Tutaj jest garderoba.
Rape and kill landmines. Got Gulf War syndrome? Get ten bucks off all machine gun rentals. Hey,
I też jakby jeszcze pokażę system statystyk. Proszę, tutaj jest całkowity poziom szacunku, pojemność płuc, atrakcyjność, bla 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 bla. Bronie. Poziomy umiejętności są tutaj. Zostały po raz pierwszy wprowadzone z tych broni właśnie. Gangi, terytoria utrzymane. Największa liczba utrzymanych terytoriów jedenaście. Próby wykonania misji jeden, misje ukończone jeden. Różne. Ożeż kurwa, proszę zobaczyć. <coughs> siedemdziesiąt wyjątkowych skoków będzie do wykonania. To już kurwa wyzwanie jest. Po siedem skoków na odcinek, czy po pięć? <laughs> Nie wiem. Willis, Tapi, najdłuższa droga na dwóch kołach. Od zajebania tylko jest. Czas ostatniej pogoni z pięcioma gwiazdkami lub więcej. O! Tutaj będzie ciekawiej. Namalowane tagi zero, zero na sto. Wykonane zdjęcia pięćdziesiąt, ostrygi pięćdziesiąt, zdobyte podkowy też pięćdziesiąt. Tak więc to ok. Może zakończę to, bo się rozgadałem za dużo chyba. Tak więc jeszcze raz zapiszę. No i okej. Oto właśnie Carl Johnson w pełnej okazałości, w swoim tradycyjnym stroju. Biała podkoszulka, dżinsy i jakieś trampki z Adidasa. <laughs> Okej. Więc to było tyle. No to nara.